Widzowie zostawiają łapki w dół. Lutel? Dzień dobry moi drodzy, witam was dzisiaj w grze Hell Architect. Jest to polska gra, która niedawno miała swoją premierę. I jak możecie się domyślić, będziemy tutaj tworzyć prawdziwe piekło dla największych zwyroli, czyli dla osób, które nie zostawiają łapek w górę pod moimi filmami. I dla takich youtuberów jak ja, którzy tylko o tym gadają. Ale zanim zaczniemy, mam dla was jeden klucz Steam do tej gry, więc jeśli chcielibyście wziąć udział w losowaniu, wystarczy, że polubicie ten materiał, zasubskrybujecie mój kanał, a w komentarzu napiszecie, że bierzecie udział. Zwycięzcę wylosuję w niedzielę 22 sierpnia o godzinie 16 i wtedy też przypnę komentarz pod tym filmem z informacją, kto wygrał. A i pamiętajcie, że na moim drugim kanale prowadzę właśnie dwie serie, z Going Medieval i z Humankind. Tak mówię tylko w ramach przypomnienia. Zagramy dzisiaj w tryb Sandbox. O, patrzcie, to wy spadając już do piekła. Oto pierwsi koloniści, chociaż w zasadzie to nie są koloniści, to bardziej no po prostu grzesznicy. Jesteście grzesznikami zesłanymi do piekła. A najważniejsze pytanie brzmi, czy ja wam mogę... Błagam, gro, nie mów mi, że nie mogę wam zmieniać imion. Nie! Przecież to mieli być moi widzowie, jak tak można? A miało być tak pięknie. No nic, jakoś sobie poradzimy. Widzę, że tutaj każdy ma jakiś główny grzech, na przykład zazdrość albo gniew i za to zostaliście zesłani do piekła. No dobra, musimy zacząć od rozbudowy. <laughs> Oni są zesłani do piekła, ale zanim zaczną być torturowani, to muszą najpierw rozbudować swoje piekło. O proszę, co ja widzę? Stół do rozciągania, prawdziwe madejowe łoże, jak na moim Discordzie. A, tylko potrzebujemy cierpienia. No dobra, to postawimy taki podstawowy budynek do tortur i zaraz na kimś to przetestujemy. Chodź przyjacielu, pokaż jak to działa. O kurde. Mam nadzieję, że jest ci tam przyjemnie. O, wytworzył nam trochę cierpienia. Co ja muszę jeszcze was karmić? Naprawdę? W piekle sobie jeszcze muszą jeść, ja jeszcze muszę o nich dbać. To chociaż będziecie jeść byle co. Zbuduję wielką drabinę w głąb. Jeszcze przydałaby się winda do piekła. Macie taki piękny wychodek, który na razie jest taki prowizoryczny. O, wytwarza kupę. No w sumie kto by się spodziewał. Kolega chyba lubi, jak go podglądują. Mam plan, jak zrobić piękne piekło. Będziemy mieli różne warstwy. Na jednej będzie tylko spanie, na innej jedzenie, a na jeszcze innej wydalanie. Kopać, drogie panie, u nas w piekle mamy równouprawnienie. Co? Ja tu jakieś łóżko czy fotel mam budować? A na co? My jesteśmy w piekle, będziecie w kartonie spać. Wy macie cierpieć, a nie jeszcze otrzymać przyjemności. Patrzcie, tu wam nastawiam trochę kartonów. No tyle powinno wam wystarczyć. O proszę, pierwszy karton już postawiony, jeszcze jakieś koszmary produkujecie jak śpicie. Bardzo dobrze. Ja wam pokażę, że lepiej nie trafiać do takiego miejsca. A tutaj powstaną farmy mięska. Takie obrzydliwe mięso będziecie musieli jeść. O, patrzcie, kto do nas dołączył. Dexter, mój moderator z Discorda. Witamy serdecznie. Ciekawe, za jakie grzechy ten pan tu trafił. Chciwość. Nawet cierpieniem nie umie się podzielić. A, cały Dexter. Tutaj będzie pięterko oczywiście kibelków. Nastawiamy ich jak najwięcej, bo kibelki mają jeszcze jeden sens. Musicie jeszcze pić i możemy wasze odchody zamieniać w brudną wodę. <laughs> Prawdziwe cierpienie. Ej, to mi się podoba.
I na tym powinniśmy zakończyć rozbudowę tego piekła. Proszę, zbudowane, pani Tiffany może pracować i wytwarza brudną wodę z waszych odchodów. A ty co tam robisz? Halo, on jest głodny. Nie ma jedzenia, proszę, musisz zrobić wpierw to jedzenie. No kociołek wam postawiłem. Idź tam pracuj. Ojejku, to chyba nie jest zbyt dobre. A bo on tam śmierdzącą papkę tworzy. No idealnie. Jeszcze musimy stworzyć koryto, żebyśmy mieli gdzie wydawać to jedzenie. Dawaj, Dexter, buduj to koryto. O proszę, jak się rzucili, jak jedzą śmierdzącą papkę. No i co? Było nie dawać łapek w górę? Było? Proszę bardzo. Jeszcze wam wrzucę metalowe wiadro, z którego będziecie pić, tylko musimy metal jeszcze pozbierać. Dobra, na szczęście mamy ludzi, którzy mogą się tym zająć. <laughs> Pracujecie po to, żeby pić wodę z wiadra. A my lecimy w głąb. O, tu jakieś kryształy są. Jeszcze nie wiem, do czego służą, ale na pewno się dowiemy. Oby były potrzebne do tortur. Proszę, jak kolega pięknie pije brudną wodę z wiadra. <laughs> Nie za bardzo rozumiem, dlaczego mam lepsze posiłki wam robić. Jesteście w piekle, macie cierpieć. Jeszcze rozumiem, żeby wódkę komuś zrobić, nie? Ale głównie to brudna woda powinna wam wystarczyć. Wódka to tylko od czasu do czasu, tylko dla jakichś lepszych grzeszników. Muszę wam nastawiać więcej tych koryt i wiader, bo się robi coraz więcej ludzi. A ty tam pracuj, a nie się obijasz. Ja tej muzyki nie dodawałem, ona jest w grze. Grzesznik przepadł. Ale z tego co rozumiem, możemy go przywrócić z powrotem, wykupić grzesznika z limbo. Tylko musimy odpowiedni budynek postawić. A oto kolejne miejsce tortur. Kąpiel królów. Zaraz znajdziemy jakiegoś króla. Niech wyjdzie stamtąd na przykład. Panie kolego, masz tutaj lepsze miejsce. A, my się nie wrzucamy, ty sam musisz tam iść. No dobra. Uwaga. O, jesteś prawdziwym królem teraz. Pięknie się kąpiesz. Ej, a jak kliknę prawym, to mogę coś tu jeszcze zrobić z nimi. Porażenie. Nadzienie na pal, ojeju, zarobaczenie, spopiel, ojeju, ja się trochę boję, ale o, co to jest na przykład nadzienie na pal? Co to zrobi? Wow! O kurde, ja nawet nie wiem, czy ja jestem w stanie to pokazywać na YouTubie bez żadnych przypałów. Dostaliśmy esencję, o dzień dobry, i kolega wziął i zabrał tego przyjaciela. Rozumiem, że zostajesz zabity, tak? A czy możemy cię przywrócić z powrotem do życia? Chyba tak, bo ty byłeś Diego. Rozwijamy się dalej w poszukiwaniu wszystkich możliwych surowców, przede wszystkim tych kryształów zielonych, których jeszcze nie ogarniam, do czego służą, ale na pewno się dowiemy. Kopać, panowie i panie, szybciutko. W sumie wypadałoby wam zrobić drabinę, bo ja nie wiem, czy wy jesteście w stanie wrócić. A oto ściana legend. Według gry co jakiś czas będzie się tutaj pojawił jakiś specjalny grzesznik. Nie wiem, co to znaczy i zaczynam się troszkę bać. W każdym razie chyba dowiemy się więcej za 2 minuty. Wypadałoby w końcu postawić ten gong otchłani, bo tam możemy wskrzeszać tych zabitych przez nas ludzi, ale nas nie stać jeszcze. Musimy was więcej torturować.
O, czyli przyszedł jakiś specjalny grzesznik, Billy the Kid. Psst, mówi do was Lutel montażysta. Podobno nawet możecie mieć w tej grze pana z wąsem i drugiego pana z wąsem. Idzie teraz ten Billy the Kid, schodzi po drabinie i będzie do końca swojego żywota zbierał surowce, chociaż on już nie żyje. Będzie to robił przez wieczność. Dobra, stać mnie w końcu, żeby zrobić ten gong otchłani. Proszę to O Boże, ale to wielkie. Ja myślę, że takie specjalne budynki możemy stawiać tutaj u góry. Nawet jeden obok drugiego, komu to przeszkadza. Uwaga, zaraz kończy się budowanko. Okej, ojejku, ale to straszne. A, tak, limbo. I stąd możemy zabierać ludzi z powrotem, ale musimy płacić cierpieniem. No to prawdziwe limbo, mówiąc szczerze. Patrzcie, jak wszyscy się tutaj przyzwyczaili do życia w piekle. Dexter, nawet ty tam pijesz brudną wodę ze swoich odchodów. Pokaż mi, droga pani Shelley, jaki jest inny sposób na zabicie ciebie. Na przykład wydłubanie oczu. O Boże, dobra, nie chcę tego widzieć. Ej, ale za to dostaliśmy więcej esencji. Od czego to zależy? A kolega chyba dobrze się bawi. Wypadałoby powiększyć miejsce na kolejne budynki tortur, bo oczywiście musimy je odblokować wszystkie i zobaczyć, jak się prezentują. A niektóre budynki możemy nawet ulepszać. Taką żelazną dziewicę ulepszymy i o, kolega ma od razu większą frajdę. A, tu są badania, dobra, możemy postawić ten budynek, na szczęście nie kosztuje dużo. Jeju, czy te wszystkie specjalne budynki muszą być takie duże? No dobra, znajdziemy miejsce. Patrzcie, jakie oni wielkie łopaty mają, żeby dłubać w suficie. Ojeju, jeszcze dłuższe. Ta, i mamy tutaj badania. Możemy na przykład odblokować ozdobną drabinę, ale w sumie po co komu ozdobna drabina w piekle? Lepsze rzeczy to te wszystkie budynki do tortur. I możemy też odblokować lepsze jedzenie, ale no mówię, jesteśmy w piekle. Powinniśmy cierpieć, a nie dostawać lepsze jedzenie i picie. A, i tu jest jeszcze budynek do wydobywania tych kryształów. Mój drogi przyjacielu, jak chciałbyś zginąć? Myślę, że wybiorę za ciebie. Na przykład porażenie. No, to już nie jest takie drastyczne. Możecie na to popatrzeć. Tak samo jak ci dwaj. Na co się gapicie? O, a ty kim jesteś, co? A, Pablo Escobar. Okej, ma to sens. Pablo ubrał kask i zaczyna wydobywać surowce. Musimy też powiększyć miejsce, gdzie dajemy jedzenie, bo już niestety narobiło się więcej tych osadników, nie wiem, grzeszników, zwał jak zwał. A widzicie, co tutaj na dole się buduje? Oto jest Madejowe łoże. O tak, Pablo jest rozciągany. Tak kończą ci na moim Discordzie, którzy nie potrafią się dostosować. Tam wszyscy trafiają na Madejowe łoże za swoje głupoty. I później tak cierpicie. Więcej kory dla moich świnek. O, podłoga z rozbitym szkłem. Bardzo dobrze. Będziecie chodzić i cierpieć. To ma być ciągłe cierpienie, tylko to was powinno interesować. Możemy nawet przyzywać diabły do pomocy. Rozumiem, że one po prostu boostują pracę naszych grzeszników. Co ja tu zbudowałem? Justin Bieber? O nie, nie będę czegoś takiego słuchać, to już za duże cierpienie. A możemy to ulepszyć, wtedy się zmieniło. Już nie ma Justina Biebera. To powinno się jeszcze bardziej ulepszyć i tam powinny być moje filmy.
Oto jest wielka podłoga z rozbitym szkłem. Chodzisz i cierpisz. A to tak zwany dupoklep. Pani jeszcze dostaje w plecki, ale przede wszystkim ten kołowrotek ją klepie po tyłku. Od kiedy to cierpienie? Wydobywać kryształy, frajerzy, szybciej! Potrzebujemy ich jeszcze więcej, żeby odblokować kolejne badania. Jedzenie i picie kupy i cierpienie. Tylko to was czeka po śmierci, moi drodzy. Więc może warto zmienić wasze nastawienie do łapek, co?